Nasze grzechy, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który przez Twoje zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie wieczne, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, który przez Twoje wejście do chwały otworzyłeś nam drogę do nieba, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący.
Krainie życia będę widział Boga. Krainie życia będę widział Boga.
Idź tam razem.
Krainie życia będę widział Boga.
Bartek, trzymaj. Złap to.
Ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem, jestem w wielkim ucisku i zalękniony wołałem, każdy człowiek jest kłamcą. Krainie życia będę widział Boga. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Krainie życia będę widział Boga.
Prośmy Boga, aby pobłogosławił grób naszego brata. Miłosierny Boże, Ty dajesz odpoczynek duszom wiernych. Prosimy Cię, pobłogosław ten grób i uwolnij od grzechów duszę Piotra, którego ciało tutaj składamy, aby mógł razem ze świętymi bez końca radować się w Tobie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała ludzkiego z wiarą, błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszego brata wskrzesił w chwale i powołał go do społeczności świętych. Prośmy o to w cichej modlitwie. Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą, módlmy się wspólnie do Zbawiciela za naszego brata.
Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza. Pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią Piotra.
Nas, Panie.
Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia. Obdarz naszego brata życiem wiecznym.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty obiecałeś zbawienie pokutującym. Prowadź naszego brata do nieba.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty obmyłeś naszego brata wodą chrztu i w sakramencie bierzmowania obdarzyłeś go Duchem Świętym. Przyjmij go do grona swoich wybranych.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty posilałeś